Witam was, jestem Mleczko dziewięć dziewięć dziewięć, a to kolejny odcinek serii Pustynne Życie. Dobrze, i w tym odcinku tak, oficjalny przegląd aktualizacji jeden kropka jeden. Dobrze, to pierwszą zmianą języki. Nie lubię polskiego, głupia czcionka, ale przeżyję już. Dobra. Następną, drugą zmianą, bardzo, bardzo cieszącą, jest tak. Wezmę sobie jakąś siekierkę. Muszę pierwsze znaleźć. No, co sobie zrobię. Hmm, jak zwykle drewna nie będę miał. Tak. Znajdę sobie po drewno. Lokomotywa moja. I tak. I tu mamy takie rzeczy i tam takie. Wezmę sobie jedno drzewko szybko. Sobie dam tak sadzonkę. Ło, osiągnięcie, zdobycie drewna. Co tam, co mi tu za osiągnięcie jest? Nieważne, tak. I tak tutaj idziemy. Pierwsza zmiana, którą dodali, to jest, że każdego teraz tu. Sorry za dźwięki tle, dźwięki, ale impreza i takie rzeczy, wszystko musi być przygotowane, opracowane, no i jestem. I niestety tak jest. Niedługo zacznę zmagania jakąś, jakąś z mapek. Zobaczę jaką. Nie wiem, czy będę sam, nie wiem, czy będę z kimś. Wszystko jest niewiadome. Na razie widzę, że mi tylko sadzonki wypadły. Nie widzę, żeby jabłka. Ale możecie mi uwierzyć, że jabłka też wypadają. I tak. Mam nowego skina, o ile ktoś nie zauważył. O, proszę bardzo, wpadło jabłko. Drugą zmianą, która cieszy bardzo życie, dwie nawet takie, trzy, cztery, wszystko tu cieszy, oprócz, że, że gorzej jest na parkurach, jest strajka. I to chyba wiecie. Po drugie jest tak.
Można sobie chodzić po zbożu. Komu się chce, może sobie chodzić. Nie może skakać. Skacze się, wszystko zniszczy. A jak się na takie skoczy, to się od razu zniszczy, no to nie będę skakał. Dobra. Kolejną zmianą jest... Ee, aha, pieprz. Na niebie wszystko pisze. Tak. Nie wiem, czy pokazywałem wam już mój magazyn. Jeszcze sobie tu odłożę. I tak. To mi się przyda i tak. Dla tych, co wiedzą, czy nie wiedzą, tak się teraz robi złote jabłko. Nie trzeba tu bloków gold żadnych. Wystarczy po prostu u, na jakim poziomie gram. Wystarczy po prostu tak coś. Kolejną fajną zmianą. Nie wiem, co wam teraz pokażę, ale chyba, chyba tak. Ach, nie pokażę wam. Coś po nożyce. Jeszcze jest ta jakaś um, podobny jakiś achievement ulepszony. Podobną. No jest, tylko nie wiem jaki. A powiem. A, jest szybszy. Sobie potem wykorzystam, a teraz tak. Nie mam, muszę ich zrobić. Patrzcie, jaki teraz speed. To jest dopiero speed. O, kurczak. Dawaj mięso. Dziękuję. Tak, tak. Byłem ostatnio w kopalni. Diamentów się tu trochę poznajdowało. Są nożyce. Nie wiem, czy mam, czy nie mam. Będę miał więcej. Moje złote jabłuszko. Też te samorodki złote czy samorodki złote wypadają z pigmenów w piekle. To, to na pewno mnie działa, wiem czemu, bo tu się wszystkie zwierzęta, e, zwierzęta mopki duszą. Tak, takie zwierzątka, patrzcie. Wiesz, nie mam zboża, mam łuk. Dają po prostu jakbym miał. I weźmiemy sobie z nich już. Już nie trzeba ich tyle rozmnażać. Trzeba krótce. No i tak, wystarczy, że takie coś zrobimy. I powoli zaczniemy odrastać. Nie powoli, bo zacznie odrastać szybko, ale sprawa. Jeszcze już ta jest, tamta, nie chcę się. A jakby ktoś trochę dnia przy tym spędził, no to życzę powodzenia, ale to by się nieźle opłacało. No patrzcie tam.
Zjem sobie mojego stejka. Nie wiem, czekaj, czy wszystko przedstawiłem. Tu są dwa creeperki, które sobie teraz niszczę. No cześć, słodziaki. Nie mam miecza? Nie mam, będę was kilofem tylko. Dziękuję ci bardzo, że jeszcze tam kostek jest. No to ja, ja sobie naprawię. Potem poza odcinkiem. Dobra. Jeszcze jakaś rzecz muszę przemyśleć. O, aha, pokażę wam, co się stało, gdybym miał tylko jedną drabinkę. Normalnie można było wejść i nic, a teraz tak, jest kolizja drabinek. To niszczy. No, to jest tak coś fajne. No i myślę, że to będzie koniec tego odcinka. Wiem, że krótki. Komentujcie, subskrybujcie, żółty guziczek. Cześć. Zapraszam do następnego odcinka. Cześć.